Patrzcie, jaka fajna zupka. Flaczki. Hmm? Pychotka. Zjem taką michę rano na śniadanie i kurde sześć godzin będę miał energii. No. Polecam ludziska, gotujcie takie rzeczy. No. To chyba już naprawdę koniec. Nie ma już nic. Wczoraj była zupka, dzisiaj galaretka z tego samego gara. Trochę octu i można szamać. <laughs> Zapasik zrobiony, flaczki drobiowe. Zaraz to będę tygryzował i to już naprawdę koniec na dzisiaj. Ja się zabieram za jedzenie. Kapnę troszeczkę octu i taka galaretka. Niam, niam na śniadanko. Dzięki za oglądanie. Pozdro.